Ja to na zgiełk karnawałowy mam taki sposób. Jeden dźwięk znaczy tak, dwa nie i odpowiem na każde pytanie.
Płaci pan kartą czy gotówką?
A jakby nas kto pytał, mamy piwo Ciechan Wyborne, 3 butelki za 9 zł i kabanos tarczyński za 4,99. Żabka. Mały, wielki sklep.
Nielimitowany dostęp do bazy Universal Music w limitowanych puszkach Lech. Wpisuj kody spod zawleczek i ściągaj muzykę od Leszka. Więcej na muzykaodleszka.pl. Lech. Łyk muzyki.
Upoluj okazję! Teraz w Media Expert wielka wyprzedaż! Na przykład nowoczesna lodówka Samsung, innowacyjne funkcje, duża pojemność, no frost, klasa energetyczna A+, za jedyne 1599 zł.
Włączamy niskie ceny.
Don't worry, be happy.
Poczekaj, winda idzie.
Kobieto, po co sobie tak życie komplikować? Teraz wszystko może być prostsze. Gwarantuję. Idzie nowe. Dlatego w T-Mobile jestem. Bo to dobra oferta była. Prosta.
T-Mobile, gwarancja super prostej oferty na kartę. Aktywujesz raz i za 25 zł masz rozmowy i SMS-y do wszystkich bez limitu i 10 giga.
Setki wyprzedaży, wśród których wypatrzyłeś tę jedną wyjątkową? Na taką okazję jest okazja w Providencie, bo teraz koszty pożyczki tniemy o 50%. Zadzwoń pod 600 200 200. Provident. Wierzymy w Twój plan.
Złapałaś kaszel? Mały wygląda niewinnie, ale szybko może stać się dużym problemem. Nie czekaj, aż urośnie. Weź od razu ACC Optima. Wystarczy raz dziennie. A kiedy twoje dziecko przyniesie kaszel, podaj mu od razu ACC Classic. ACC Classic i ACC Optima. Szybki sposób na kaszel. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Kolejne przeziębienie? Przy pierwszych objawach infekcji weź Groprinosin.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Groprinosin pobudza układ odpornościowy do walki z wirusami.
Męczy cię katar? Zastosuj Xylorin, który błyskawicznie leczy gęsty i cieknący katar. Xylorin natychmiast działa na każdy rodzaj kataru. Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
Żeby być piękną? Pokonać samą siebie i przeszkody rzucane pod nogi. Zrobić coś dla siebie i dla innych. Kobiety zniosą wiele rodzajów bólu, ale ból głowy nie jest im do niczego potrzebny. Ibum Express to płynna kapsułka, która z maksymalną siłą uderza w ból.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża Twojemu życiu lub zdrowiu. Ibum Express. I po co ten ból?
EA Sports. EA. EA Sports.
Będę musiała.